A dzień dobry Państwu. Tu Geremek. Jestem, jak widzicie, w pewnym miejscu i to bez, no, jakby to wytłumaczyć. Jestem w tym miejscu po to, żeby wszystkich uświadomić. Ci, co nagrywają na nas i o nas, i my sami. Tu wszyscy skończymy. Może oczywiście, jak Olgierdano, może skończyć na Powązkach jako zasłużony dla ojczyzny konfident. No, przepraszam, nie konfident, donosiciel. Agent specjalny do spraw właśnie Kononowicza i Jacka, Sławka. Może tam skończyć. Oczywiście, nie musi w tym miejscu. Ale jakby nie było, wszyscy my tu skończymy. Chciałbym do tego nawiązać temat, że ludzie, nie róbcie jakichś głupot, nie róbcie jakichś między nami waśni, złości czy czegokolwiek, bo to do niczego nie prowadzi. To prowadzi tylko do tego, gdzie tu teraz się znajduje. Nam wszystkim to grozi. A nie lepiej się spotkać, pogadać, się pośmiać, czy sobie grilla zrobić nawet. Na spokojnie, jak ludzie, jak przyjaciele, a nie jak wrogowie. Bo w tej chwili to jest tak, że jeden na drugiego nagrywa, jeden na drugiego coś tam gada, jakieś pisze śmieszne komentarze. Po co to jest potrzebne? Może dla zrozumienia, żeby jakoś to inaczej zrobić. Mam taką nadzieję i mam taki pomysł, żeby wszyscy redaktorzy z Białegostoku i okolic, którzy są, którzy nagrywają te głupoty, żeby się spotkać w jednym miejscu. Może nie na szkolnej akurat tego u Krzyśka, tylko w jakimś neutralnym miejscu. Zrobić sobie grilla, posiedzieć, pogadać, wyjaśnić swoje sprawy po to, żeby była jakaś więź między nami. Bo my wszyscy na tym, jak to się mówi, garbie jedziemy. To nie jest tak, że ja to może wymyślam. Nie, bo teraz jest taka wojna rozpętana, że każdy na każdego coś próbuje zrobić po złości. Po co? Po co się sądzić? Po co tego? Po co wysyłać prokuratorów na Krzysztofa? Gdzie on jest niczym niewinny. Oczywiście każdy wie, że to jest człowiek jakby no nie w pełni funkcjonalny, ale daje sobie radę.
Po co to niszczyć? Po to, żeby jego zamknąć do DPS-u na złość? Ale komu na złość? Dobrze, zlikwidujecie ten kanał Mleczny Człowiek, bo Krzysiek będzie w DPS-ie, on nie będzie tego nagrywał. Ale komu to jest robione na złość? Dla was? Dla mnie? Dla Sławka? Nie będzie ten, to będzie kto inny. Ale to jest bez sensu, to co wy robicie. Nie lepiej sobie posiedzieć na ławeczce, posłuchać śpiewu ptaszków, zrobić grilla, wypić sobie, jak to się mówi, napoje, które no, nie będę wymieniał jakie, i sobie normalnie pogadać. Normalnie się pośmiać, spędzić sobie miło czas, nawet z rodzinami, wyjechać całą grupą. Ci wszyscy redaktorzy, którzy nagrywają to wszystko, spotkajmy się, pogadajmy, normalnie wyjaśnimy swoje sprawy i po co to dalej drążyć. Dlatego właśnie też tak myślę, że to nie jest wyjście. Sądy, policja, DPS-y czy coś. Krzysiek, jaki on jest, taki jest. Oczywiście, to jest człowiek specyficzny. Ale on ma coś w sobie takiego, że nieraz mam, bo mieszkam u niego i tego, i mam takie nieraz wrażenie, że to jest tak, on nieraz jest agresor, a nieraz jest naprawdę człowiek, którego trzeba przytulić, naprawdę. To jest człowiek, który potrzebuje naprawdę człowieczeństwa, szanowania jego, jaki on jest. Bo on po prostu może tego nie rozumie, że ktoś mu życzy dobrze. Tak jak Sławek, pomaga mu. Jacek też przyjeżdża. Na każdy jego telefon są, jak to się mówi, wszyscy. Ale jeszcze jemu mało. Jeszcze zaczyna drążyć tematy, jakby jeszcze jemu czegoś brakowało. Dzisiaj wyjeżdżałem do pracy, akurat jestem w pracy, nagrywam i też dzwoni do mego szefa, do niemieckiego, że daj mu dzień jeszcze wolny, bo ja sam nie chcę siedzieć. Oczywiście on potrzebuje tego towarzystwa, żeby się wygadać. Ale jak ktoś jemu robi na złość, ktoś dla niego ubliża, tak jak widzowie. Chodzą, przychodzą, szarpią za furtki, za bramę. On się denerwuje. Bo to jest starszy człowiek. On ma prawo. On ma prawo do spokoju.
I dlatego apeluję do tych ludzi, którzy to może będą oglądać, żeby tego nie robić. Po prostu podejdźcie tego. A chwila, nie ma Krzysztofa, czyli nie może wyjść, czy nie chce, czy jest zmęczony. Ma takie prawo, bo to jest jego życie, to jest jego dom, to jest jego podwórko i co on chce, to robi. <clears throat> A nie tylko chwytać chwilówki takie o, tu źle zrobił, tu coś tam zrobił, tu źle się wypowiedział. Nie. Po prostu w złości człowiek mówi, nawet tego nie kontroluje, co on mówi. Dlatego ja proszę was, widzowie, że nie róbcie takich rzeczy ze starszym człowiekiem. Chcecie nękać kogoś, nękajcie kogoś w swoim wieku, a nie człowieka, który ma swoje lata. On też ma prawo. Przy jego chorobie, już nie będę wymieniał, jakie on ma tam choroby czy coś. Tylko chodzi o to, że to jest człowiek schorowany. To jest człowiek po przejściach. I niestety, no, zrozumcie, że tego, że no nie ma tak, że on wyjdzie. A nie wy stoicie, krzyczycie pod bramką tego konon, konon. Kim wam on jest? Może panie Kononowicz, może panie Krzyśku. A nie jakieś krzyki, ty knurze, ty kononie, czy tego. Nie, to jest dla mnie to jest absurdalne. Bo akurat byłem jakiś czas na zwolnieniu i tego, i sam to słyszałem. To nie są wymysły, to nie jest jakieś, jak to się mówi tego, propaganda przeciwko komuś, tylko to jest autentycznie. Dlatego jest wzywana policja. Po co? Ludzie, obrzucacie dom jajkami, gdzie był niedawno pomalowany dom, odnowiony. I co? I znowu to samo? I teraz jeszcze jeden apel. Słuchajcie, za to wszystko płaci kanał. Czyli gość, który kanał ten prowadzi, Sławek, on za to wszystko płaci. A wy wymyślacie durnoty, że o, tu Sławek kupił Audi za ileś tam, tu o, wyremontował dom za ileś tam, za pieniądze z kanału.
A tu na Szkolnej ile było wjebane pieniędzy? Nikt o tym nie wie. Nikt tego nie liczy. Tylko oczywiście Krzysztof jest poszkodowany. Ale to po co rzucacie jajkami w dom? Po co rzucacie kamieniami? I to jest zabawne? Bo co? Bo znowu kanał zapłaci za remont, tak? Bo znowu będzie taka chryja, że tego, że coś komuś nie pasuje. Dlatego nie, dla mnie to jest nienormalne. To, co wy robicie. Bo ja na przykład nie chodzi o to, że Sławek dla mnie pomaga czy coś. Tylko chodzi mi o Krzyśka, bo on ma słabe zdrowie. On jest chory na cukrzycę, gdzie jemu nie może poziom cukru skoczyć powyżej tam jakiejś normy. A wy wszystko robicie, żeby właśnie tak było. Żeby skoczył jemu cukier, a później o, ha, ha, hi, hi, o, Konona wywożą do szpitala. Tak? O to wam chodzi? Ludzie, powstrzymajcie się od tego. Uszanujcie, kurwa, prywatność tego człowieka. Jaki on jest, taki jest. Ale to jest symbol Białegostoku. Bo o Truskolaskim może połowa ludzi nie wiedzieć, kim ten człowiek jest. Ale o Kononowiczu wszyscy wiedzą.